Dużo pytań jest, jeśli chodzi o zagęszczarki wszystkich modeli Stanleya, a także i Smarta. Dotyczą samego zespołu wibratora. Klienci się pytają o olej i w jaki sposób należy uzupełniać olej. Z zasady producent leje odpowiednią ilość oleju do wibratora i klient, jego zadaniem jest tylko sprawdzenie, czy tu w tym miejscu nie moczy się wokół korka odpowietrznika. Także tu w tej części od strony koła pasowego pod osłoną, czy tu nie ma wycieków. Ewentualnie z drugiej strony na tej płycie flanszy łożyska, czy nie ma wycieków. Jeżeli nie ma wycieków, w zasadzie olej jest do następnego remontu, czyli do wymiany łożysk, ewentualnie uszczelniacza simmeringu wałka wzbudnicy. Nie potrzeba tam zaglądać. To jest praktycznie mówiąc odpowiednia ilość oleju zalana przez producenta. Jeśli chodzi o typ oleju i pojemności oleju, w zależności od modelu zagęszczarki, podamy to w tabelce. Ważny z czynności obsługowych wszystkich tych zagęszczarek to jest przede wszystkim codziennie rano odkręcić korek oleju i sprawdzić, czy jest prawidłowy poziom oleju. Tu jest za dużo tego oleju wlane przez klienta. Normalnie ten silnik powinien mieć wlane 0,6 litra oleju do kartera i olej nie powinien wypływać z silnika w momencie, kiedy odkręcimy korek. Lustro oleju powinno być widać, ale nie powinien wypływać. Ważną informacją dla klienta jest jeszcze jedna. Częstą usterką jest poluzowanie się tego korka i w tym miejscu następuje wyciek oleju i zabrudzenie całego bloku silnika, co też ma wpływ na to, że ten olej może się dostać na paski i powodować uślizg pasków. Drugą czynnością Obsługową w tej maszynie jest sprawdzanie stanu filtra powietrza, co jest bardzo istotne i przedłuża żywotność silnika, gdyż po prostu praca tej zagęszczarki z reguły jest w trudnych warunkach, bardzo dużym zapyleniu. Trzeba zdjąć filtr, odsunąć osłonę gąbczastą i zobaczyć, w jakim stanie jest papier w filtrze. Jeżeli jest brudny, zabrudzony i jest bardzo mocno zanieczyszczony ten zespół gąbki, należy ten filtr wymienić. To przedłuża bardzo żywotność silnika. Nie powoduje to po prostu zużycia nadmiernego pierścieni tłokowych w zespole silnika. Powinien filtr być przykręcony jedną nakrętką, bo też klient zgubił to. Jedna nakrętka motylkowa powinna go przykręcić na stałe, żeby od spodu nie ssał i od góry nie ssał. Dopiero potem zakładamy osłonę i drugą nakrętką zakręcamy osłonę. Stan filtra można także sprawdzić, nie podnosząc go, wystarczy tylko odciągnąć tą osłonkę i zobaczyć, w jakim stanie jest ten papier, czy jest czysty. Aby uruchomić silnik, należy włączyć przełącznik zapłonu na załącz, przekręcić zawór paliwa, żeby otworzyć dopływ paliwa do gaźnika, uruchomić ssanie, energicznie pociągnąć w momencie, kiedy zaskoczy. Nie należy zbyt długo trzymać silnika na ssaniu, powoli, systematycznie zamknąć ssanie, po to, by silnik wszedł na normalną pracę, poczekać chwilę, żeby się trochę nagrzała głowica i praktycznie mówiąc w tym momencie możemy już manetką otworzyć przepustnicę i zacząć zagęszczać materiał. Wtedy wchodzi silnik w obroty, sprzęgło odśrodkowe powoduje załączenie transmisji paska klinowego na wzbudnicę i urządzenie zaczyna prawidłowo pracować, powinno drżeć odpowiednio, zagęszczając materiał. Jeżeli chcemy wyłączyć, możemy zmniejszyć manetką przepustnicy dopływ powietrza i paliwa, co spowoduje spadek obrotów, wyłączenie się wibratora, silnik będzie chodził na biegu jałowym, wibrator stanie, urządzenie przestanie wibrować. Silniki te są wyposażone w czujnik poziomu oleju. Ten przekaźnik powoduje W momencie, kiedy jest zbyt niski poziom oleju, następuje wyłączenie zapłonu. Silnik się nie uruchomi, dopóki nie uzupełnimy stanu oleju do żądanego, czyli 0,6 litra oleju w karterze musi być.